At a festival in Holland, an internet reporter focuses on the event's crappier side.
Podczas festiwalu w Holandii dziennikarka internetowa skupia się na śmierdzącej stronie imprezy.
Het enige wat me altijd ontzettend irriteert op een festival zijn de lange wachtrijen bij de wc.
Nie znoszę kolejek do toalety. Możemy już wejść?
Turns out the place is brewing with filth.
Okazuje się, że w środku panuje zaraza.
Nee, je zou bijna denken dat je gewoon een biertje eruit kunt scheppen.
Można by tu zebrać piwo.
But what she's about to witness
Ale czeka ją bardziej szokujący widok.
is a wee bit more disturbing.
To raczej nie jest pisuar. Chyba tak.
Think it is, man. Whoa.
An American tourist shows some piss-poor judgment about where to wash up.
Jakiś amerykański turysta olał standardowe zwyczaje toaletowe.
And that's not soap, buddy.
A to nie jest mydło.
The dumbfounded Yank retreats to the porta potty.
Przyłapany na głupocie Jankes szybko się wycofuje.
But nobody's more stunned than the correspondent.
Korespondentka jest w prawdziwym szoku.
She